Grupa uczniów z Koła Ochrony Przyrody „Tur”, które działa przy Gimnazjum nr 1 w Szczytnie, oraz członkowie koła wędkarskiego „Sum”, straży rybackiej z Janowa i fundacji „Autrimpus” w ostatni piątek posprzątali brzegi Jeziora Domowego Dużego.
Zaraz wrócimy, wywiozę jedną grupę, zaraz wrócimy.
Miałam tym naprzód kamizelkę.
Nie widać. Jak pies koskiem.
Chcieli powyciągać, nie idzie tego podnieść do góry tych cegieł, wiesz, tych butelek.
Mamy sprzęt, jak
To już jest płytko. Nie? Tacy tutaj. Słuchamy teraz.
Chcieliśmy jako Fundacja Autrimpus Szczytno serdecznie podziękować za to, że chcieliście wziąć udział w naszej wspólnej akcji, że znaleźliście czas na to, aby nieco pomóc naszemu jezioru, które jest naszym dobrem wspólnym. I cieszymy się, bo widzieliście, ile tych śmieci było, prawda? Jeszcze jest wiele do zebrania, ale myślę, że z wędkarzami na wiosnę jeszcze powtórzymy taką akcję. Specjalne podziękowanie dla właśnie koła LOP, a szczególnie dla pani Aliny. Tu mamy tutaj właśnie takie specjalne podziękowanie od Fundacji Autrimpus. Taki dyplom uznania.
Och, piękny.
Proszę bardzo.
Akurat świeży remont w pokoju, więc powieszę na pewno.
Z wielkimi podziękowaniami za miłą współpracę.
Serdecznie dziękuję.
I tutaj za osobiste zaangażowanie z taką skromną dedykacją jeszcze.
Osobiste zaangażowanie od fundacji.
Pięknie dziękuję, super, ślicznie.
Dziękujemy, dziękujemy serdecznie.
Zobaczcie, pięknie. Też dziękuję, piszemy się na każdą akcję. Także
A my będziemy dzwonili.
Miło się właśnie w takim gronie spotykać, sprzątać.
dziękuję bardzo.
Mamy nadzieję, że te nagrody jakoś po części będziecie pamiętali o tej akcji jesiennej i weźmiecie udział w kolejnych akcjach. Niekoniecznie naszych, ale takich, których wspólnym mianownikiem będzie właśnie troska o środowisko naturalne.
No właśnie mnie też to wkurza, jak ten.